Oto najbardziej polskie słowa po hiszpańsku. Numer 1. Kombinować. Po hiszpańsku to buscarse la vida albo apañarse. Numer 2 to załatwiać. Hiszpańskie odpowiedniki to arreglar, gestionar albo solucionar. Przekimać się. Hiszpańska wersja ma trzy odpowiedniki. Echarse una cabezada, echarse un rato albo echarse una siesta. Numer 4 to nadrobić coś. Ponerse al día albo na przykład recuperar el tiempo perdido. Numer 5 to miejsce bardzo odległe, czyli zadupie. Po hiszpańsku to el quinto pino albo el culo del mundo. Numer 6 to zgapić coś. Na przykład zgapić coś, ściągnąć coś od kogoś na sprawdzianie. Hiszpańskie odpowiedniki to copiar albo fusilar w takim znaczeniu potocznym. I ostatni bardzo polski wyraz to cwaniak. Po hiszpańsku to będzie listillo albo espabilado. Daj znać w komentarzu, jakie typowe polskie słowa powinny znaleźć się w części drugiej.